Także moi drodzy, w tym odcinku przekonamy się, czy Second Inform Trappa jest wart swojej ceny. Oczywiście, no karta ze statystyki, tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, wygląda naprawdę genialnie. To jest nagrywany odcinek praktycznie po odcinku, także nie wiem, jak wyglądała wasza aktywność, ale na pewno wyglądała bardzo dobrze, bo ostatnio naprawdę wspieracie niesamowicie mój rozwój właśnie łapkując, komentując i tak dalej, także bardzo, bardzo mocno wam dziękuję. No i trzymajcie kciuki, żeby kolejne dwa informy w tym odcinku wylądowały już w moim składzie. Dobra, moi drodzy, mamy i pierwszego przeciwnika w tym odcinku i teraz mamy fajny pojedynek. Ja gram w koszulkach Leicester, on gra w koszulkach Manchester United, a taki pojedynek będzie, znaczy prawdopodobnie był, jak widzicie ten materiał, najprawdopodobniej wczoraj. Pewnie to wrzucę gdzieś koło poniedziałku, wtorku, a taki mecz był wczoraj, czyli w niedzielę, więc zobaczymy, jaki będzie wynik. Może to będzie przepowiedne, kto wie. Marmax to jest nazwa jego zespołu, Lille AC przeciwko Mad Max, także trzymajcie kciuki. Oj, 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 oj. To miało być odegranie do bramkarza. Nie wiem, dlaczego Alaba tego nie odegrał z pierwszej piłki, tylko przyjmował tą piłkę, patrzcie. No w tym momencie to miało być odegranie od razu. Nie wiem w ogóle, po co on to przyjmował, ale to jest kurde takie absurdalne rzeczy czasem się dzieją. O kolego, i to jest czerwona kartka. Piqué w tym momencie musi wylecieć z boiska jak nic. Taki faul od tyłu zawsze kończy się czerwoną kartką. I tak też się dzieje, Piqué, bye bye koleżko. I w tym momencie gram we wzmocnieniu o jednego zawodnika. Bardzo głupi faul moim zdaniem. Piłka była na połowie, no i nawet nie miałem do kogo rozegrać tej piłki, także absurdalna decyzja mojego przeciwnika. Okej, świetna kontra teraz leci. I teraz zrobimy pyk do środka. Nie tu, nie tu, to miało pójść, shit spalony. To miało pójść od razu do Arturo Vidala. Czemu ta piłka poszła do Ibrahimowicza, skoro tam nie chciałem? Okej, długa piłka na Ibrahimowicza. I teraz jeszcze raz pyk do Lukasa. Boufal to jednak jest. I teraz Sweaty do Ibry. No nie przeszła ta piłka. Jakim cudem, niech mi ktoś wytłumaczy. Ibra, kręć tą piłę, Ibra, no nie. Świetnie. Arturo, nie, to jest Frank Ribery, bardzo ładnie. Teraz do środku na Ibrę. Ibra uderzenie na bramkę i nad poprzeczką przenosi. Rozciągnij tą piłkę, bardzo ładnie. Teraz do Boufala. Boufal do Ibry, Ibra, no i to musi być bramka jak nic. Ibrahimowicz! Także niestety, moi drodzy, kończymy pierwszą połowę. Póki co jest wynik 1-0 dla mojego przeciwnika. Gra w 10. Miałem kilka sytuacji, po których powinny paść bramki, to wydaje mi się, że spokojnie powinno być 2-1, jeśli lepiej bym się zachował pod jego bramką. Ale no niestety tak się nie stało. Ibrahimowicz bardzo ładnie. Ibra i to już musi być uderzenie na bramkę, no pff, fuck. Arturo, uderzenie, no <laughs> nie, no ja pierdzielę. I kto mi powie, że nie ma czegoś takiego jak handy? Przecież walę mu płaskie, walę mu w górę, walę mu w dół i gościu, mimo tego, że gra w 10, to nie potrafią strzelić bramki. Lukas, uderz.
Dawaj Lukas, stary, no to w końcu musi zakończyć się bramką. Lukas do Ibry, Ibra Sweaty, uderz to, no Ribery, coś ty zrobił, gościu, od piłki zaczął uciekać. Czy to nie jest dziwne? Czy nie wydaje wam się to dziwne, że przegrywając do 1-0 dzieją się takie dziwne rzeczy? Frank Ribery, no to musi wejść, jak to nie wejdzie, to się zdenerwuje. W końcu weszło. W końcu coś wpadło tą bramkę, musiałem mu całą obronę zniszczyć, żeby w końcu Iker Casillas puścił bramkę na 1-1. Najprawdopodobniej będzie dogrywka, chyba że uda mi się jeszcze jedną taką sytuację przeprowadzić. Super. Do Vidala. Vidal do Ibry, Ibra, pyk. 2-1, no to jest, kurde, Deadly 2 Minutes. Jakoś to się chyba tak nazywało, gdzieś to kiedyś na necie czytałem. W 2 minuty strzeliłem dwie bramki, no i teraz co, kolego? Utrzymujemy piłkę. Okej, moi drodzy, kończymy ten mecz, no szczęśliwie, bo w 2 minuty udało mi się strzelić dwie bramki, ale kończymy ten mecz wynikiem 2-1 i to jest naprawdę bardzo dobra nowina, bo już się bałem, że jednak przegramy to spotkanie jakimś fartem. On grając w 10, no po prostu nie byłem w stanie strzelić mu bramki. Na szczęście 2 minuty zadecydowało o tym, że wygrywamy i robimy kolejne wzmocnienie. Fantasy Upgrade. Także drugim formem, który wyląduje w naszym składzie, będzie taki zawodnik jak Second Inform Blaise Matuidi. Jego statystyki wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jak taki idealny defensywny pomocnik. 85 fizyki, 86 obrony, 85 podań, 77 tempa. Także będzie to, mam nadzieję, że bestia no, w środkowej części boiska. Dobra, moi drodzy, drugi przeciwnik w tym odcinku i mamy 84 overalla, 100 zgrania. Jest to Liga Angielska. Benteke oraz Lukaku, czyli belgijski atak. Do tego jest Ozil, Mahrez, jest Mirallas. Fajny składzik, taki dość bestialski bym powiedział, zwłaszcza atak. Okej, świetna kontra się zapowiada już w drugiej minucie. Mamy tu Franka Ribery'ego, dawaj stary, patrzcie, jaki on jest szybki. No to jest gość, to jest gość, Zlatan Ibrahimowicz, uderzenie, nie ma uderzenia, to miało być dogranie na Sweaty, ale się nie udało niestety. Dobra, piłka do Zlatana, no i to musi być bramka Zlatan, fake shot do Vidala, jeszcze raz Vidal, Sweaty goal i tak jest, 1-0 Arturo Vidal, teraz obrona po prostu została zniszczona i mamy pierwszą bramkę w 11 minucie. Zlatan, 2-0, 16 minuta, no i to może być rage quit, bo póki co mój przeciwnik nawet nie wyszedł ze swojej połowy, o dziwo, i prawdę mówiąc to może wyjść naprawdę bardzo, bardzo szybki mecz. No i dokładnie tak jak mówiłem, to może być rage quit. Georgetown to jest jego zespół i czy to będzie rage quit, czy może jednak jakieś zmiany formacji? Czyli jednak rage quit. Ostatnio mówiłem, że nie trafiłem żadnego zawodnika, który miał ocenę 10 i teraz mamy trzech zawodników, którzy właśnie taką cenę dostali. Ribery, Ibrahimowicz oraz Lucas, ocena 10. Także jakby nie było, w tym momencie mamy bardzo fajną możliwość upgrade'u kolejnej karty na kartę Inform, ale zostawię wam Do zadecydowania, która karta Inform wyląduje w naszym składzie w następnym odcinku i na początku następnego odcinka kupimy nową kartę Inform do naszego składu. Także napiszcie w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć w tym składzie. Ja na pewno się przyglądnę i na pewno którąś z tych kart później kupimy w następnym odcinku. Także trzymajcie się i do zobaczenia.